Serwis gotowy?
Nie, my już nie pracujemy po 15.
To kontrolujcie, może coś znajdziecie w kosie.
No kosę uwaliło tam.
Ino, ino. To pospawać wam?
Tak. Nie masz kropelki?
Coś tam posmarkamy.
Nie masz...
Ile, Mariusz, ekipie serwisowej zapłacimy za pomoc?
To łaska, nie?
Co łaska?
To łaska minimum 500 zł.
Jak ksiądz, już gadasz jak ksiądz.
Ale niebieski idzie.
A niebieski kosi, a my stoimy, nie?
Niebieski idzie, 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 jedzie.
Zielony stoi, a zielony stoi.
Zielony stoi.
Ja wiem, ja specjalnie po kosę urwałem. Żeby...
No tak, na potrzeby filmu, nie?
No nie no tak, żeby nie było tak, że tylko
Tak.
To jest wszystko na specjalnie.
Grzesiek zepsuje.
A myślisz, że wczoraj co kombajn tego zapchał? Specjalnie zapchał, mówi, bo nie ma co nagrywać.
Ja...
O, co wy wiecie o rolnictwie?
Nie.
My dopiero się uczymy.
No ewidentnie tydzień.
Tydzień, no.
Tydzień na dojście. Gorzej, że to browar jak porośnie,
A nie, jak to browar, to nie przedstawiamy, Grzesiek.
to już browar musimy zbierać, żeby było.
Tak, o właśnie, no dobrze powiedziałeś. Jak to browar, to kosimy.
Aż 0-0.
Tak.